Rowerek, mój rowerek, jadę nim na spacerek. Z mamą, tatą poprzez las. Na rowerku spędzam czas.
Kolejna wycieczka rowerowa. Dziś wyjazd hybrydowy. Do Sobótki dotarłem kolejami dolnośląskimi. Fajny przejazd. A teraz pokręcę się trochę po Sobótce i okolicach i następnie kierunek Wrocław. Przepiękna panorama. Tam w oddali elewatory to będzie Mietków. Kamieniołom jastrzębski w pełnej okazałości. Kiedyś było tu super nurkowisko. Ile godzin tu wynurkowanych. czterdzieści metrów bez latarki. Na trzy skoki w dół. A w tej chwili praca wre. Przed nami ślęża u Marzenki. Kiedyś po każdym nurkowaniu jastrzębskim obowiązkowa wizyta. Jeszcze wczesna, o, tawerna to jest teraz. Jeszcze wczesna pora, to zamknięte. Pozostałości po dawnym browarze Ślęża. Był czas, że dobre piwo tu robili. Ale po przemianach likwidacja. Trochę dziś urbexu. Źródło wody dawnego browaru. Komin powyginany we wszystkie możliwe strony, ale się jeszcze trzyma. Wchodzimy do wnętrza. Oj, wywiązka jeszcze w super stanie. Dach trochę dziurawy, przecieka.
Graficiarze mają zajęcie. To chyba zejście, gdzie jest źródełko. Jeszcze raz spójrzmy na powyginany we wszystkie strony komin. Tu chyba stały główne kadzie warzelnicze. Jakby klimat alpejski w architekturze. Sobótka górka. Jak górka, to i zamek górka. Widać w remoncie kiedyś funkcjonowała tu restauracja, hotel. Piękne, kamienne niedźwiedzie pilnują pałacu.
Prawo.
Na szczyt Ślęży się nie wdrapię rowerem, ale za to mogę pokazać troszkę Sobótki. I jesteśmy w ryneczku. I wszędzie te niedźwiadki. Pokręciliśmy się po okolicy i jedziemy dalej. Wyjątkowo piękne pole słonecznika. Oj, będzie urodzaj. Już Wrocław na horyzoncie, a pomiędzy Kobierzycami a Bielanami prowadzi autostrada rowerowa.
Tak wycieczka dobiega końca. Przejechałem siedemdziesiąt pięć kilometrów, całkiem fajnie. Trochę wiało. Nie wiem, czy deszcz na mnie czekał. Było dosyć fajnie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału i do zobaczenia na następnej wycieczce. Parę pomysłów w głowie się kłębi. Cześć!